Siemano, tu Benzi i witam was w nowym szóstym sezonie Full Focus. W nim wystąpią Nieuczesana, Dr Hodo, Nervarie, Shiny Waifu, Levus, Sylvan, Nexe, Random Bruce, Anterias i dobrze wam znany, Sin Miwak. Dzisiejszy odcinek będzie niezwykle istotny z uwagi na to, że wybierzemy w nim kapitana jednej i drugiej drużyny. Jest to bardzo istotna rola z uwagi na to, że kapitan będzie dysponował zasobami formacji, jak i koordynował działalność. Działania drużyny. Uczestników zestawimy przeciwko sobie w dwóch losowo wybranych drużynach. Wygrana nie jest ważna, istotne, kto zbierze największą ilość minionów, dwie osoby, które zdobędą ich najwięcej, zostaną kapitanami. Nie przedłużając, rozpoczynamy nowy sezon Full Focus. Nadszedł ten moment, nadeszła ta chwila ze mną, dziesiątka wspaniałych uczestników, rozpoczynamy pierwszy odcinek szóstego sezonu Full Focus. I polecimy od samego początku, od nieuczesanej. Prosiłbym każdego o jedno zdanie do rywali, o szybkie przestawienie się i szybką predykcję. Kto jako pierwszy odpadnie z naszego programu? Siema, jestem Karolina, obecnie jestem w w więc. Bez... No, załkadam, że to ja odpadnę, niestety, ale jestem dumny, myśli tak. Okej, okay, doktor Hodo, witamy. Dzień dobry, dzień dobry. Ja tu chyba jestem najstarszy, więc palce nie domagają ale mam nadzieję, że siłą przyjaźni uda mi się dostać gdzieś tam bliżej finału. A e, Damian, twoje kolej? No, miło mi znowu być w Full Focus i mam nadzieję, że będzie super. Shinie Waifu, witamy! Cześć, i dobry. E, no, ja tak przypuszczam, że prawdopodobnie ja odpadnę pierwsza albo brons. A tak, tak takie predykcje są. Lewus, co to ty tym myślisz? Też jest lewus i moim zdaniem Shinie odpadnie. Mocne, Silwan? E, siema, jestem Mikołaj, a.k.a. Silvan, a.k.a gruby z Polsatu, aka ten, który budzi Twojego starego. I wydaje mi się, że Bruce odpadnie jako pierwszy. W takim razie, random Bruce, co na to powiesz? Ja uważam, że, że Silvan dostanie tutaj nieźle w czapę i odpadnie jako pierwszy. Ja jestem Aleksander i mam nadzieję, że będziemy się wszyscy dobrze bawić. Nexel, czy ty będziesz się dobrze bawił, tak samo jak hey. w twoim odcinku z Tomkiem? Hej, ja jestem Christian, mam jakieś 7 IQ, jestem tu po raz drugi i po raz drugi nie wiem, co tu robię, ale zgadzam się z Bruce'em, będziemy się tu dobrze bawić. Anterias Shimano. Serbus, jestem Kamil, znany z kanału Anterias i liczę, że Shinimaifu nie odpadnie. Oh. Bardzo miłe, zanotowane. Dzięki. I spóźnianski Sin Miwak, witamy. <grym> tak, witam ponownie. To znowu ja. Ja jestem Smiwak i również mam nadzieję, że Shinimaifu nie odpadnie, a także mam nadzieję, że wygra. Witry. <grym> oh. <grym> Słuchajcie, nasza pierwsza konkurencja polegać będzie na wyborze kapitana, a grać będziecie w dwóch losowo wybranych drużynach. I teraz wylosujemy się do team 1, do team 2. Oczywiście grać, gra polegać będzie na tym, kto zbierze większą ilość CS-ów do samego końca gry. I nieważne, czy będziecie w tej samej drużynie, czy w dwóch innych, wystarczą wyłącznie CS-y, Nieważne kto tutaj grę zwycięży. Okej, okay, team 1, tak jak widzicie, Sylvan, Sidmiva, Krzyni Waifu, Nieuczesana i dr Hodo Po przeciwnej stronie Nervarien, Random Bruce, Anterias, Lewus i Nexe. Jak Wam się podobają drużyny? Potężne! Bardzo Elegansko. fajne. się, chyba wiecie. <grych> <grych> Dobrze jest. OK, lecimy. Rozpoczynamy pierwsze starcie w szóstym sezonie Full Focus od lewej strony. Dr. Hodo na Yumi nieuczesana na Jinie. Sinmiwak jako Kenen, Shinji Waifu na blisk i Silvan jako He Karim Po przeciwnej stronie za to Tryndamere w rękach Random Bruce'a. Bart dla Nerwariena, Nexe, który gra Jone Anterias na Samirze i X Wojteczek, czyli Lewus jako Rise. I od razu może się okazać, że będziemy mieli walkę. Słuchajcie, na pierwszych poziomach gotowa jedna i druga formacja. Doktor Hodo. Ciekaw jestem, jak on będzie rozgrywał to spotkanie, bo wielu sensów prawdopodobnie nie ujrzymy. Na koncie tego zawodnika, ale już i łajpu z próbą raket graba. On nie znajduje celu. Sylvan się rozpędza. Leci po barda. Sylvan, który już odpalił ghosta, na pewno ma sporo do zaoferowania, ale sam nie ma, że tutaj upada. Nie! Sylvan odda eliminację prosto w ręce Yone. I, I Nexe, on rozpoczyna fragowanie dla swojej formacji, ale pamiętajcie, że tutaj, nieważne jaki młyn się zadzieje na początku, gramy my tutaj o creepy. Gramy tutaj o CSY i one są najbardziej istotne. A farmienie rywali to może być ewentualnie bonus do tego, by zakupić jakieś itemy. I CSy? Farmić łatwiej farmić je prawo. Gra grabem, to ktoś musiał wejść. Nie będę tak no się mnie zastrewać wcześniej? Co ci się pomyliło? Czemu? Niebieskich mamy miwaka na topie, szok. Sivana w dżungli na Hekarimie. Ze smite'em też standardowo. Na bottom lane mamy Barda z Jean, z Jeanem, albo Blitzkranka w dżungli. Szyniuajfo, co ona tu robi? Ty. Co ty robisz? Co ty robisz? Nara, I gdzie ty jesteś. <laughs> Nerwa, ty chcesz być kapitanem, czy nie?

to frag jeszcze do 11 klipów, który już ma zgromadzony lewus, więc zobaczymy tutaj na pewno jakiś baz boosted 300 lp rice hack od lewusa. Ja jestem tego pewien. Gdzie jesteś lewus? Idę, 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 Paulina, chodź, chodź. Nie, ale proszę, możesz mi nie bić, a ja tylko sobie tak klikam. Nie nie, mnie! Nie będę cię bił, Paulinko. Paczek, ja mam furę, ładne. Odejdź, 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 odejdź. Oj, no i. Tam wchodzi random Bruce i dla Dr. na pewno nie ma ucieczki nieuczesana z jednym. fragiem, nieuczesana, próbuje zbiewać, ale nic z tego. Ale kto jednak zgarnie te wszystkie klipy? Wygląda na to, że będzie to Tryndammer na spółek gdzieś z Andreasem. Natomiast nam idzie. mamy fraga od Lewusa na Bliskranku. Dzieje się tutaj naprawdę dużo na mapie, ale. Nie wyłącznie rozbija się to o creepy, nie niewyłącznie o CS-y. Ci zawodnicy mają sobie coś do udowodnienia już od pierwszych minut, już od pierwszego starcia. Teraz Let's go! Teraz już mam W. Let's go! Ej, bo idzie do bo... was! Jest nasz, jest nasz! Leż, leż, leż. Dobra. Dobra! Niestety, frag na nie zalicza się do zdobytych minionów. Taktyka Nerwariena, myślałem, że polegać będzie na tym, że będzie biegał po całej mapie i zdobywał miniony z każdej dosłownie dostępnej linii, ale wygląda na to, że on po prostu nie chce tego robić, nie chce być kapitanem. Chce za to uprzykrzyć maksymalnie życie swoim przeciwnikom. Opłaca się być kapitanem, czy nie? Ja właśnie nie wiem, czy się opłaca, ale... Znaczy, czy się opłaca? Jak spaprasz robotę, to cię wywalą, bo jesteś kapitanem. Aktualnie na prowadzeniu w całej tej grze 43 miliony dla Lewusa, 40 za to creepów dla Simiwaka, który też radzi sobie niezwykle dobrze, a 35 CS-ów aktualnie dla Nexe i... W dżungli nieźle akurat poczyna sobie Trindamerem Random Bruce. 34 miliony, ale on akurat odstaje od reszty zawodników. Myślę, że Rise tutaj przyjął najlepszą taktykę, czyli Lewus, ale za to przyjmuje tę eliminację. Zupełnie za darmo Silwam, wskakując na bottom lane i wywożąc nerwa. Riena. Brudna zagrywka. Dosłownie od Silvana. Nie zabijaj, Paulinki! No, okay, no, no. No. Silvan, no. No. No, chyba tutaj nie po na pewno nie creepy, ewentualnie przeciwników albo zagwarantuje sobie szybki powrót do bazy. Bo tak też wydarzyło się po tym, jak Anteria zgarnąła swoje konto te eliminację, a teraz leci dalej, leci do odcin, nieuczesana zrób na nas ziemią, doktor Chodo. Sam też nic już nam tutaj nie pokaże. Za wyjątkiem sobie szarego ekranu Ch choć biwaka, idziemy, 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 Dewalian nie. Jasonaś, Chodź, Uciekamy, uciekamy, bo idą, uciekamy. Oho, leci Lewus na bota i ojszczynił waifu. Not like this. Oh. Kolejny darmowy frag dla Lewusa. Wyłapany co prawda nerwarien i leci w daleką podróż swoim portalem, wystawiając tylko eliminacje dla Lewusa. I wygląda na to... Że bottom lane, drużyny czerwonej, gra pod Ryza, gra pod lewusa, gwarantując mu nie tylko creepy, ale też eliminację. Chociaż i Miwak ostrzy sobie zęby na Ryza' i lewus będzie musiał uznać wyższość zarówno Miwaka, jak i Silwana, który zgarnie te eliminacje. Jednak Silwan wcale nie odpuszcza wszystkich creepów dla swojego toplinera dla Miwaka. Też jeszcze w tej grze chce zawalczyć o miano kapitana. To. No, no to dobra. dobra. Aż, no, to zaraz teraz co to zawsze teraz zakończymy, nie? Możemy po prostu tego się zdecydować, że ktoś jest. Co To jest LP Kazok. A to tutaj jest, Kazok. jest właśnie Kazok. Kazok. EXCER. Lewus wygrywa. Idę idę, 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 idę. Dzięki Nervarien. że ja mi pinuje... Ty chodź w niego, chodź w niego, chodź no, niego! Silvan, lecisz! Nie no jak jak lewus tu zabrasz? No dawaj, nie, Jezus. nie Jezus. To Jestem Silvan. Nie, o... Nie! Jestem Silvan. Tutaj <śmienicza> portal, portal, portal. Do, do, do. tego blocko? nie. No i nie, no, nie, no, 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 się rozumiesz? Kurtyna też rozstawiona, okej. Okay. Jeans szuka tutaj nerwariena, ten bez większego problemu powinien stąd zwiać. Tak samo jak i Lewus, którego życie, nie oszukujmy się, jest znacznie bardziej warte. Wściekły Random Brus. Odpalony Ghost, Silvan ratuj się człowieku! Czmycha pod wieżę, jeszcze próbuje walczyć, odciągnięty całe szczęście przez szyni waifu Trindamer, Ale i tak Random Bruce, on nie daje za wygraną, pogość zostaje wznowiona, nie chce farmić klipów, on idzie tutaj po Silvana. on idzie po szyni waifu, idzie po każdego zawodnika ekipy niebieskiej, Doktor Hodo też się nie uratuje, bo co prawda Random Bruz pada, ale jest Lewus, by dokończyć dzieła zniszczenia. Oj, to jest pogrom drużyny niebieskiej. Ekipa czerwona radzi sobie zdecydowanie lepiej w walkach, ale kto radzi sobie najlepiej aktualnie w 10 minucie 30 sekundzie, jeżeli chodzi o creepy? Sinmivac, on ma ich 94, najwięcej w drużynie niebieskiej, ale w ekipie przeciwnej najwięcej ma nieprzerwanie Levus. 106 milionów dla niego. No, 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 no. nie, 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 106 dla top lanera formacji niebieskiej A Sylvan ma aktualnie 62 Łap go, się nie proszę, To jest twój moment, bierz ja od ciebie Uuuu, Dobrze <grymne> <grymne> Uważaj Dabana, ten, na ten. idzie do ciebie Tryndamere Tutaj Jaki rabarny no. 180p A Róż, co tutaj friendly, mówił przecież Ja a, jestem friendly A, dobra, dobra, ja ja jestem friendly, friendly. Nie No jak no ty Już tak Taki no, no no Chodź dam ci kill, uwielbiam tą Masz postać, święteś Oj dobra, czuję że to podkucha Dawaj, jeź, go dawaj, jeź. go dawaj, jeź. go dawaj, jeź. go dawaj, jeź. go dawaj, kusuj, go, go, kusuj. go dawaj, Kłusuj, kłusuj! Dobra, co już, co już? Ja mój robię! Zbijamy to, odbijamy to <laughs> ja Bo, idę już. Dobra. Wie. to do Dobra, to sinni było szlachetne ale sama zapłaciła za to życie mi aktualnie Sheeny07, agentka z licencją na intowanie. Frak zdobyty w międzyczasie jeszcze przez Trendemera, Grandon random plus nie bierze jeńców w tym meczu. Jest right? i Jebfaj, <grym w trafii> No weź! No No lepszy! Nieźle. Nieuczesana snajper wyborowy. Dawaj, chodź! No, dwa dwa. Dwa. O, A Dobrze! Nie proszę! Nie. To tak specjalnie. No, jak nie. Jak Wybacz Damian! Dobra, papry. Zbiera kolejne minione 162 dla Lewusa i pytanie, kiedy ta gra nam się zakończy? Jak szybko? Bo też zawodnicy, ekipy, która aktualnie grę kontroluje i grę wygrywa, mogą... Decydować o tym, kiedy ją zakończą. Na pewno zdecydują o tym, kiedy zakończą żywo doktora Hodo. Ten jednak próbuje się uratować skacząc do Shini Wife! Ale... Shini Wife zaskoczona przez lewusa do tego nie upada również nieuczesana, a lewus zdobywa następne dla siebie fragi. Prawdziwy kat podczas tego meczu. 11 eliminacji i co z tego? Ważne, ile ten zawodnik ma creepów, a tam wynik nie z gorszy, bo równie dobry dla pana lewusa. No bo zabrałeś mi moją możliwość tutaj, na dżungli. Ja ci Zabrałem. ustąpiłam, bo jest słabszy. Oooooh. Sama sobie godność zabrałaś. Nie, no godność to ja mam. A co tu robisz, Grindomir? Dobra, ci knip proxy. Aha, dawaj, Ale random prosto leci po creepy. <laughs> ja potrzebuję pomocy. Jest gij. Ej no nie no, się! Dobrze. Nie, on po prostu cały czas gnębi swoich rywali. Nęka i terroryzuje całą drużynę niebieską. On nawet już ma wrażenie, że nie gra pod te creepy. On nie rywalizuje z lewusem, tylko po prostu. Chce zdobyć twoje fragi. I napsuć jak najbardziej. Jak najwięcej krwi zawodnika w przeciwnej. A Simimak, mimo tak chaotycznej gry, tak szalonego tempa, jakie zostało narzucone, nie upadł jeszcze ani jednego razu. Ty, Simi, gdzie masz jakieś No buty? Nie, nie <laughs> nie potrzebuję! Chyba mi się gdzieś nekrę siły grać. nie, ro chęciły, no, nie tak. mają nagi. E. E. O, <laughs> <ja> Miałem koła! Szyni <laughs> <się niechnało> <laughs> Wajfu! Zdenerwowana, wkurzona jak trymbi. Leci po biednego nexa i nexe! Faktycznie upolowany przez drużynę niebieską przez drużynę niebieską, tak, ale wchodzi tutaj Miwak! Całe na biało. Ten jest spacony po creepy jakiś rysing? Coś coś? Nie trzecie jak wejdziesz we mnie? Trydamer, on nie chce kończyć gry Random Brus leci tutaj po kripe, nic innego go nie interesuje, ale miwak, co on mu zrobił? Co za bomba, sprzedana przeciwnemu Trendamera Random Brusa już z nami nie ma, lewo spróbuje kajtować, ale nic z tego. Sin Miwak jest zbyt potężny, Jaki groźny na tym Kennenie. A jeszcze do tego wszystkiego wspomagany przez Yumi, przez Bliskranka. Dorzucany Deadly Flarish od Gina, mam wrażenie, że nawet Silvan zaczął pomagać swojemu toplanerowi. i cała drużyna niebieska pracuje na to, by to właśnie Kennen, by to właśnie Sin Miwak został kapitanem, jednym z dwóch. Nadchodzącego szóstego sezonu Full Focus Ty za Mamona umierasz! Nie jaki Mamon! Mamon kontra robot! Puść powiedziałem! To nie <grym> byłam ja! Lecimy, no ja powiem no. szczerze, ja bym chciał Brusa jako kapitana. Będę o to walczył ja od teraz. Też. Co za teleportacja! Leci doktor Hodo. Podróż za jeden uśmiech prosto na przeciwną stronę mapy. Tepek niesamowity. <laughs> Jaką wartość z niego wyciągi Doktor Hoda Chyba niezbyt dużą, bo jedno szybkie kół i bomba na panie od od Riena i cały zapał Shin'i Wife oraz Doktora Hodo został momentalnie ostudzony tak samo jak za Sin Miwaka, ten też zatrzymany przez Lewusa, jednak wyłącznie na moment kurtyna rozstawiona przez Nieuczesaną i z tym spowolnieniem Sin Miwak mógł zdobyć tego fraga i to nie było nic trudnego dla top reformacji formacji niebieskiej, jednak Sin Miwak uratował się swoją teleportacją, ale tego samego szczęścia nie będzie miała chociażby Nieuczesana czy tym bardziej Silvan oraz Wajpu, oni wszyscy wyłapywani przez ekipę przeciwną, double kill dla Silvan też zostaje ścięty z nóg to triple kill na Hekarimie i składrą jeszcze zdobył Bytom na Yumi Nexe wycina w pięć całą drużnę przeciwną, ale creepów ma niestety mniej. Od Radombrusa, brusa od Lewusa czy od Sin Miwaka. Aktualnie dwójka najlepszych to z Lewus oraz Sin Miwak. Podajesz brusik! Dobrze! zbieraj, zbieraj! zbieraj. Yeah. Oj, dobra, To jest mój komiczym. Tak brusik sobie weź, chodź tutaj te, Klipki weź. Zamał <noise> <noise> się, za, za to. Oj MIWACZKU! to jest piękna flanka, to jest wyzerowany lewus, którego nie będzie przez 45 sekund. Kluczowy moment w tym momencie dla sygnowaka, by zdobyć jak największą ilość klipów i odskoczyć od swojego rywala. Póki co farbi jednak swoich przeciwników, a nie cs 264 kripy aktualnie dla Simiwaka. Dla Debusa 269. Dobra, bardzo teraz, teraz bardzo trzeba zniszczyć. Ja ogólnie nie to jest jedna z niewielu przyjemności, jakimś zostałem w tych grze. Ale tutaj walka trwa w najlepsze cały czas. Nie zwalniają ani na moment tempa zawodnicy w tym pierwszym starciu. Silvan, ozłocony przez a, nie, MWTW, czyli Nerva Riena, który ratuje się swoim tunelem szybko za ścianę, ale nie ma ratunku dla zawodników drużyny niebieskiej, dla czy to Silvana, czy szyni Waifu, kiedy jest obok nich Jon Nexe. Z tymi fragami ma już ich na swoim koncie 12, ale mam wrażenie, że nie ma szans dla niego, by dogonił czy to Tryndamera, czy Lewusa, bo skoro już jesteśmy przy Trynamerze, jesteśmy przy. Random Bruce, ie. Ten wychodzi sensacyjnie na prowadzenie Random Bruce 290 creepów i nie wygląda na to, bym ją zwolnić. Random Bruce po prostu siedzi w dżungli, czy to w bazie rywala i dokłada creepa za creepem. Kończ, kończ, kończ grę, Ale, kończ grę. Ale. Kończ, grę. Trzeba mam grę kończyć. Trzeba. skończyć skończ Zasadzić. tak, żeby... Wygrać. Nie no, po co ma grę kończyć, rozumiesz? Jakby... A, oh, okej, okay, ok. Jeżeli zdobędą trzy inhibitory, będą to po dwa super miniony na każdej linii. Oznacza to dodatkowe 3 miniony do sparwienia przez Trendamera czy Ryza. Więc jestem ciekaw, czy do tego doprowadzą, czy drużyna czerwona pozwoli im na to, by faktycznie zniszczyli te trzy inhibitory. Ale chyba oni nie chcą trzech inhibitorów. Oni chcą po prostu zwyciężyć. Sin Miwak. On ma póki co mniej creepów niż Lewus czy Radombrus, ale i tak leci tutaj po wina. Chce zakończyć tę grę jak najszybciej, i do tego sfarmić wszystkie creepy po drodze. Wszystkie, które może. Eliminacja wpada na konto Lewusa. On próbuje kończyć tę grę w bazie rywala. Mamy tutaj Base Race, Sim Doktor Chody nieuczesana. Czy być może Lewus oraz Anterias szybciej jednak zrobią to gracze ekipy niebieskiej? Szybciej zrobi to Sim Mivak, ale pospieszył się i wyprzedził swoje własne CS-y. Jeden na koniec mamivak 284 malewus, a 317. Najwięcej w całej grze ma tych CS-ów, Random. Bruce, ogromne gratulacje dla niego. Jak wrażenia po pierwszej grze? Ja się mam. Podsumuję. Podsumuję. podsumuję tak. Bruce nie wiedział, że farmi po to, żeby być kapitanem. I wygrał. I wygrał. I wygrał. I wygrał. I wygrał. Gratuluję, Random, Bruce. Tego przynajmniej nie spaliłeś, to ważne, to się liczy. Lewus drugim kapitanem, gratuluję. Miwak, co się stało w tej Co grze? to znaczy? Byłeś całkiem blisko. Chciałeś zostać kapitanem, czy nie? Nie. A, w <grym> No dobrze. Bo zobaczyłem, że w pewnym momencie miałeś tyle właściwie creepów, co Lewus, ale zacząłeś błyskawicznie kończyć grę, żeby ich więcej nie sparmić, więc nie wiedziałem, czy chcesz zostać tym kapitanem, czy nie. Każdy tu ma swoją taktykę. Ja lubię być częścią drużyny, ja nie lubię być kapitanem. Oficjalnie dwójką kapitanów zostaje po naszej pierwszej grze, po pierwszej konkurencji Random Bruce oraz Levels. Panowie, serdecznie wam gratuluję i w następnym odcinku wybierzecie swoje formacje. Wybierać będziemy jak na WF. -ie. Raz jeden, raz drugi. Do zobaczenia!